Witajcie moi kochani. No i mamy niedzielę i zaglądamy sobie w energię na przyszły tydzień, na nadchodzący tydzień. Mam nadzieję, że nie widzicie moich żółtych łap, bo właśnie robię kurczaka po marokańsku i tam jest dużo szafranu i pomimo rękawiczek i tak jestem żółta. No, także gdzie będę myła ręce, peelingi i te sprawy chyba z trzydzieści razy. No. Także widać? A może nie widać, a tak sobie stresa robię. <laughs> Dobrze, kochani, no to zaglądamy. Co się może wydarzyć w przyszłym tygodniu? Jakie energie? Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie. Co nas czeka w nadchodzącym tygodniu? Jakie energie stoją do naszej dyspozycji? Ciekawe, czy się coś powtórzy z czytania na listopad, no ale zobaczymy. Mamy. Wow, czwórka buław. Wy wiecie, co to znaczy, nie? Czwórka buław to jest bycie razem, świętowanie, cieszenie się, karta rodziny. Każdy się cieszy na każdego, czyli takie normalne konstelacje rodzinne. Połączenie bratnich dusz oczywiście. I mamy głupca, czyli coś nowego się zacznie, coś lekkiego. Mamy u, dziewiątkę mieczy, szóstkę mieczy. No i co będziemy dopowiadać, nie? Hmm. Szóstka mieczy to jest e, zmiana kierunku. A dziewiątka, no to wiecie, to są takie stany depresyjne, nie? Nieprzespane noce. No ale zaraz sobie dopowiemy, o co z tym wszystkim chodzi. Dobrze. To zaczynamy. Na czwórkę buław pomalutku. Na pewno nam się otworzył klucz. Tu się otworzą chyba rzeczywiście nowe drogi, nowe drzwi dla Was, kochani. Takie, gdzie będziecie się czuć dobrze, może z rodziną, może z partnerem, może połączycie się z Waszą bratnią duszą. Może też znajdą się jakieś rozwiązania właśnie w sprawach rodzinnych, związkowych. Jeszcze jedną kartę. No i słuchajcie, ta, tutaj w tej talii to jest czwórka ognia i mamy ogień. Tu się będzie działo. No nie sądzę, żeby było dużo ognia, bo to jest pozytywna karta, nie wiem, z mamusią, statusią, statusiem. Tu mogą znaleźć się jakieś rozwiązania, kochani, które doprowadzą Was do ognia z Waszym partnerem czy partnerką. Fiu, fiu, się będzie działo.
Dobra, na głupca. Tu może być rzeczywiście fajny, nowy początek z lekkością, bo wiecie, głupiec, <clears throat> tak, głupiec, on nigdy się nie zastanawia za bardzo nad tym, co było w przyszłości. On tak sam, on w sumie nie wie, co robi. On po prostu rusza do przodu. No i wygląda na to, że Wy będziecie w takiej energii w tym tygodniu. Przynajmniej co niektórzy z Was. Bo tutaj dostaniecie jasność w jakiejś sytuacji i powiecie, ok, to teraz zostawiamy wszystko, co, co było za sobą i ruszamy do przodu. Czego to może jeszcze dotyczyć? No, no mamy szczęście, mamy czterolistną koniczynkę. Wyruszycie na nowo, pełni szczęścia i w kierunku szczęścia. Okej, a teraz mamy dziewiątkę mieczy. No i tu jestem ciekawa, o co chodzi z tą dziewiątką mieczy? Co Wam będzie nie dawało spokoju? No jakieś połączenie z kimś. To może być z jednym człowiekiem, z grupą ludzi, ale to będzie z kimś, ponieważ mamy głębokie uczucia. <clears throat> No, niektórzy z Was mogą wejść rzeczywiście w taką e, ciężką fazę myślenia, e, bicia się z myślami, właśnie z e, nieprzespane noce. Tutaj może ktoś Wam się śnić, możecie mieć koszmary senne. E, I tu chodzi o jakieś połączenie z jakąś osobą. No i tu chodzi o głębokie uczucia. No i wygląda na to, że to jest osoba, której dużo w życiu pomogliście. I to może być każdy, kochani. Nie przypisujcie zaraz tej energii pod taką miłość romantyczną. To może być wasze dziecko, wasza matka, wasz ojciec, dobry przyjaciel. No i mamy szóstkę mieczy, czyli szóstkę powietrza. No i zobaczymy, zmiana kierunku. Opuszczacie jeden brzeg i ruszacie do następnego. To jest powolutku, bo tutaj mamy żaglówkę. O, i to będzie dla Was, dziewczyny. To Wy zmieniacie kierunek, a tym samym nastąpią pozytywne zmiany w Waszym życiu. I, no oczywiście może być przeprowadzka, to może być y, zmiana miejsca zamieszkania, może być zmiana miejsca z kraju, y, zmiana miejsca pracy. To też może być taki, y, wiecie, zmiana kierunku, jeśli chodzi o Waszą ścieżkę życiową. I tak czy siak tutaj nastąpią pozytywne zmiany. Okej. To co? Jeszcze bierzemy jasny kant.
O, zobaczcie, kochani, tutaj na tą czwórkę buław, tutaj yy, wykazałaś się dużą cierpliwością. Może jeśli chodzi o rodzinę, o partnera, yy, czy o takiego partnera, który jeszcze nie był u Ciebie. No i tutaj karta mówi, że Twoja cierpliwość zostanie wynagrodzona, że tutaj będzie ogień, tu będą rozwiązania w tej sytuacji. No i tak naprawdę to będzie szczęśliwy związek, szczęśliwa rodzina. Także piękna karta. No i teraz na tego głupca. Hmm. Kochani, również piękne karty, bo tutaj, tak jak mówiłam, zaczynacie y, z lekkością, jak ten głupiec, y, podróż do przodu, zaczynacie coś nowego, co Wam przyniesie szczęście. Y, I tak naprawdę to ta karta mówi, że jesteście w procesie i dokładnie to przyniesie Wam uzdrowienie. Czyli zostawcie tą całą przeszłość, tak jak to robi głupiec, i ruszajcie do przodu. No i teraz mamy tą dziewiątkę, dziewiątkę yy, mieczy, czyli to jest ktoś, do kogo, yy, znaczy ciężkie myśli spowodowane tym, że ktoś, yy, tu chodzi o jakieś połączenie, komuś, komu pomogliście, dla kogo byliście, dla kogo macie uczucia. Yy, I wiecie co, i tutaj może być rzeczywiście, że ta osoba pojawi się na horyzoncie, będzie komunikacja i ta komunikacja, można powiedzieć, zwali Was z nóg. Tutaj dla niektórych z Was może być rzeczywiście po takiej komunikacji z tą drugą osobą, no, wpadniecie w taką ciężką energię. Będziecie dużo analizować, jak, na przykład jak można, dlaczego tak postąpił, dlaczego tak powiedział. Więc tutaj, wiecie co, cokolwiek by się nie wydarzyło, to ta energia, oczywiście dajcie sobie czas, żeby to przepracować jak najbardziej, ale później puśćcie ją wolno. Nie tkwijcie za długo w tej energii dziewięciu mieczy, dobrze? No i teraz mamy ten twój z, z, zmiana kierunku, czyli nasze dziewczyny ruszają w nowe drogi, opuszczają jedną sytuację i ruszają powolutku do przodu i to ma przynieść pozytywne zmiany. Jeszcze pieczątkę proszę na to, drogie uniwersum, jedną kartę. Hmm, nie chcę za bardzo powiedzieć. Jeszcze raz przetasuję, jak nic nie wypadnie, to zostawimy. One robią saldo, nie wiem, czy Wy to widzicie, ale żadna nie chce wypaść. O, jedna nam wypadła. To, co było, co jest jeszcze ukryte przed Tobą, kochanie.
Ty ruszasz w kierunku swojej rodziny duchowej. Gdziekolwiek nie ruszysz, cokolwiek nie zmienisz w swoim życiu, słoneczko, to Ci powiem, że spotkasz naprawdę wspaniałych ludzi, czy to miejsce pracy, miejsce zamieszkania, kraj, yy, gdziekolwiek nie ruszysz, to czeka na Ciebie, czekają na Ciebie pozytywne zmiany. Może też rzeczywiście niektórzy z Was zmienią kierunek i ruszą w, y, właśnie w stronę swojego, swojej bratniej duszy, kimkolwiek by ona nie była, bo mamy boćki, kiedy bociek wraca do gniazda, kiedy bociek buduje rodzinę. No i jeszcze mamy właśnie y, towarzyszy podróży, czyli to jest naprawdę, y, to są mocne przyjaźnie, mocna więź, właśnie taka duchowa. Także piękne energie. Dobrze, to co? Zobaczymy, co jeszcze. Może nam się coś pokaże. Wiecie co, już czuję z tym zdrowiem jeszcze. To prawda, ja nigdy, od razu mówię, nie zastępuję żadnego lekarza. Ja Wam mogę tylko dać jakieś wskazówki, może jakieś ostrzeżenia. No możecie mieć, kochani, problemy z kręgosłupem. Możecie mieć praktycznie bóle, tu mogą być rzeczywiście bóle miednicy. Tu mogą być bóle całego kręgosłupa, bóle głowy, całego ciała, słyszę wirus, może być rzeczywiście grypa. Niektórzy z Was mogą mieć, ale to będzie związane może z tym wirusem, mogą mieć zawroty głowy, problemy z, z równowagą. Z, kochani, jeśli by tak było, to koniecznie do laryngologa i sprawdźcie sobie błędnik, bo tu mogą być zawroty głowy i, i tak jak mówię, problemy z kręgosłupem, z równowagą. I to może dotyczyć w, w głównej mierze pań z naszego kolektywu. Mamy ręce, nogi. E, uu, uważajcie właśnie na kończyny. Kochani, mogą, e, szczególnie słyszę, uwaga na liście, które leżą, możecie się pośliznąć i tutaj może być praktycznie, e, nie czuję nóg, ale mogą być rzeczywiście e, połamane rączki. Także ostrożnie, kochani, ostrożnie, ostrożnie. Niektórzy z Was mogą mieć również problemy z samochodem.
Może Wam się zepsuć rower. Mogą też, czy, jeśli jeździcie rowerem, może być auto zepsute, coś, coś tam może się wydarzyć. Kochani, zmieniamy opony na pewno. To są takie przyziemne <laughs> sprawy, ale może czas już pomyśleć nad zmianą opon. No i mamy jesień, kochani, uważajcie, to już mi się w jakimś czytaniu chyba w, w zeszłym tygodniu pokazało, znowu mamy możliwość kradzieży. Kradzieży z ogrodu, z tarasu, może nawet w domu. Także tutaj, kochani, ostrożność, ostrożność. Dobra, to zobaczmy, co jeszcze może nam przynieść ten nowy tydzień. Mm, no i jak to pasuje do tego naszego czytania. Tu będą pocałunki, tu będzie delikatność, tu będzie intymność, bliskość, romantyzm. Aj, aj, aj. Także będzie romantiko, kochani. No i dla niektórych z Was y, wygląda na to, że będzie czas, abyście poprosili kogoś o czytanie. Będziecie korzystać, y, będziecie mogli korzystać w tym czasie właśnie z czytań prywatnych. Możecie sami sobie stawiać karty, bo powiem Wam tutaj y, dla niektórych y, może być rzeczywiście Wasze karty, czy, czy to runy, nie wiem, wahadełko, może Wam bardzo jasno pokazać Waszą przyszłość. Szczególnie zwracajcie uwagę na sny, a ja wiem, że te sny jesienią, zimą są bardzo mocne. Tak jak już mówiłam, ja dostaję od Was masę wiadomości, kiedy opisujecie swoje sny, ja je czytam, ale nie jestem w stanie ich analizować, kochani, to jest po prostu za dużo dla mnie. No i tak jak mówiłam, to będzie roma-, romantyzm, będzie, będą piękne spotkania. Mamy również takie spotkania, wiecie, może nie wiem, Andrzejki, jakieś ostatki, nie mam pojęcia, ale tu będzie naprawdę dużo spotkań na zewnątrz, z przyjaciółmi, jakieś imprezy, wiecie, nie wiem, kino, pójście na kawę. Także ten tydzień zapowiada się ogólnie dobrze. Wręcz powiem bardzo dobrze. I tylko musicie zastosować te przestrogi, ale ogólnie jestem zadowolona z tych energii. <laughs> Dobrze, zobaczmy, co nam powiedzą anioły miłości. Jakie przesłanie mają na ten tydzień anioły miłości. Bo jak już mamy tyle tych amorów i w ogóle, no to coś nam muszą powiedzieć, nie?
Jest taka karta, tak, to twoja bratnia dusza, jakby ona wypadła, to padnę, bo to by było właśnie do tego ostatniego. Mamy romantyczne uczucia. Twoje uczucia są właściwe i warte dalszego pogłębienia. I mamy pojednanie. Ktoś z przeszłości znów dał sobie znać. Również pasuje do czytania. No i mamy odwzajemnioną miłość. Nie ma wystarczającego przyciągania bądź chemii, by utrzymać ten związek. Więc um, również i to, ta karta może pasować do tych naszej dziewiątki mieczy. Kiedy ktoś poprzez komunikację powie Ci na przykład, że Ci nie kocha. No, a Ty się załamiesz. Ale i, no mówię, życie, kochani, cienie i blaski. Dobrze. To zobaczmy, co nam powiedzą jeszcze anioły, jaką radę mają dla nas. No, teraz mamy bratnie dusze. Tutaj w tym tygodniu temat bratnich dusz będzie bardzo obecny. Ty masz dokładnie przyjrzeć się swojej sytuacji, w jakiej się znajdujesz. Przypatrz się dokładnie i przeanalizuj. Bo dla niektórych znajdziecie się w jakiejś iluzji, z której możecie być, że tak powiem, wyrwani. Tak czy siak nie ma powodu do zmartwień, mówią y, anioły. Poproś innych o pomoc, jeśli potrzebujesz tej pomocy, kolejna rada. No i w tym tygodniu mamy zdecydowanie z romantycznym związkiem do czynienia. Uwielbiam te karty, one są tak piękne, zobaczcie. Tak, to, to się nazywa związek miłosny. No. A wiem, że zaraz będziecie pytać, to ja Wam pokażę, zróbcie sobie screenshota. Tak wyglądają te karty, bo to są przepiękne karty anielskie. Jeśli ktoś chciałby sobie zamówić, to jest od y, Lovely Sunday. To jest taka też młodziutka, fajna tarocistka Sunny Love. Y, niekoniecznie y, dla mnie, ale karty robi naprawdę y, bardzo fajne. Także <clears throat> wyciągamy runę, nie? Dobra. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa pieczętuje nam to czytanie? Mam. Mm, mamy Kenas. Kenas to ogień. To jest płomyk. To jest obserwowanie. To jest również oko, kochani. <clears throat> Czyli, przepraszam, czyli tutaj mm, będzie ten, ten ogień, tutaj przeskoczy ten płomyk, rozpali się Ogień. No i będziecie mocno obserwowani. Znaki zodiaku. I zamykamy worek, nie? Na dzisiaj. Myślę, że nie ma co przesadzać. Czytanie ogólnie fajne. Dla większości mam nadzieję, że z tą dziewiątką mieczy nie, nie pójdziecie w rezonans. Mamy skorpiona, czyli coś się zadzieje już teraz w tym czasie skorpiona. Mamy ósemkę. Mamy dziewiątkę, coś się kończy. Mieliśmy też dziewiątkę mieczy. Dlatego tak czuję, że tutaj rzeczywiście dla niektórych z Was zakończą się jakieś związki, które były iluzją. Może którą Wy stworzyliście sobie. Tu jest taka mocna energia właśnie tego. Mamy trójeczkę. Mamy, co mamy? Mamy niedzielę, czyli w niedzielę już może się coś wydarzyć dzisiaj bądź za tydzień. Mamy lwa, piątka i mamy dziewiątkę szczelca. Jeszcze jedną wezmę, dobra. Ostatnią proszę, drogie uniwersum. Ostatnie dwie. Jeszcze mamy ósem, ósemkę, czyli wszystko płynie, znak nieskończoności. Mamy piątek, szóstka. Ok. Kochani moi, to tyle ode mnie. Ja Wam życzę cudownego nowego tygodnia. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki. Mua.